Witajcie, dzieciaki! Każdy z Was wie, jak smakuje woda słodka, a nawet woda słona. Ale dziś pokażę Wam doświadczenie, jak zachowuje się ziemniak w wodzie osolonej oraz w wodzie słodkiej. To właśnie ziemniak będzie dzisiaj głównym aktorem naszego doświadczenia. W doświadczeniu wykorzystam dwie szklanki z wodą, z tym, że jedna ze szklanek z wodą jest osolona oraz ziemniaki. Spójrzcie, jak ziemniak zachowuje się w wodzie. Ziemniak, który wrzucam do wody osolonej oraz ziemniak, który wrzucam do wody słodkiej. Widzicie? Ziemniak w wodzie słonej pływa, natomiast ziemniak w wodzie słodkiej opada na dno. Dlaczego? Na pływanie ciał w wodzie oprócz ciężkości i kształtu ciała mają wpływ również właściwości samej wody. Woda z solą tworzy gęstą substancję wodnistą, w której zawieszone są kryształki soli. Im więcej soli w wodzie, tym woda jest cięższa i bardziej zawiesista. Powoduje to, że ciała w niej zanurzone łatwiej pływają, bowiem cząsteczki zawiesiny wypierają ciężar zanurzonego ciała, w tym przypadku ziemniaka.